Ja zaczynałam tutaj zaraz po wojnie, w 46 roku. Piątym nawet chyba, bo 2 miesiące chodziłam tutaj z Wronek, jak żeśmy przyjechali.
Mhm.
Ja dopiero potem szłam, ja to zaczynałam od pierwszej klasy. Nie było jeszcze biblioteki publicznej, dopiero pani Gielowa zbierała materiały. Była, wiem, że oddzielnie była publiczna, powiatowa.
To znaczy tak, najpierw z tego co pamiętam, powiatową właśnie tworzyła pani Halinka Gielo, a po roku utworzono przy powiatowej publiczną.
Nie przy powiatowej, były oddzielnie. Najpierw była chyba na Ściegiennego, miejska, na Ściegiennego, tam w kronice byś musiała korektę zrobić.
To znaczy, no aha.
A potem była w Urzędzie Miasta, tam w piwnicy, a powiatówka była na Młyńskiej podobno. Ale ja to już wiem od pani Pąchalskiej, która była pierwszą moją koleżanką po fachu, że tak powiem, wprowadzała mnie w arkana biblioteczne.
Mhm.
To była pani urodzona w XIX wieku, 1890 chyba 6 urodzona, warszawianka, tutaj pracowała, wojna po prostu rzuciła je, to została, mąż był adwokatem w wojsku przedwojennym i zginął na Pawiaku.
Dobra.
Dopiero dowiedziała się o tym, jak zginął, z książki chyba Pomiana. Przeszedłem piekło, czy jakiś taki tytuł był, nie pamiętam już teraz. Tam się było wymienione właśnie pan Pąchalski. Miała jedną córkę, starszą o 2 lata ode mnie, i ona tu pracowała w bibliotece. Jako osoba. Mniszkównę znała osobiście, bywała na przyjęciach u Mniszkówny, tak opowiadała mnie tamten cały świat. Wiesz, to było coś fantastycznego. Jak na przykład jeden, tylko troszeczkę wam powiem, to już będziemy do... Mniszkówna zaprosiła przyjęcie i przyszedł jakiś taki początkujący pisarz i z pożyczonym fraku i w kapeluszu tam w czymś. I mówi, wychodząc, mówi, proszę pana, no zginął mi płaszcz, nie mogę tego płaszcza znaleźć. A Mniszkówna podobno odpowiedziała, za służbę ręczę, ale tyle gości. I takie rzeczy, wiesz, opowiadała mi. No, jej szwagier potem wrócił, bo był z wojskiem Andersa chyba szedł, też był w wojsku, bo tu z siostrą był. To były typowe mieszczanki, warszawianki. Ojciec ich pracował w urzędzie warszawskim jakimś tam. I ona Potem tylko byłam ja, ona i jeszcze był mój kolega. Kolega to były dwie pracownice w bibliotece już przy rynku, bo ja już zaczynałam przy rynku pracę. I ona mi co widziała, opowiadała. I ona między innymi potem, pani Gielowa chyba przeszła do szkoły, bo przecież uczyła wiek, i ona prowadziła, ta pani Pąchalska, tą bibliotekę miejską.
Do ogólniaka.
A w którymś roku, to musiał być 54 któryś rok, te biblioteki zostały połączone i w rynku, to już pamiętasz te czasy, w rynku była powiatowa i miejska. I wtedy Ignaś Czebatul przyszedł na instruktora. Potem długo nie był, bo poszedł do wojska. <laughs> Wojsko go to. Wrócił z wojska i już poszedł tu na kierownika Domu Kultury, którego jeszcze nie było. Ale już tam zaczynali tą działalność.
Pani Basiu, trochę, jak Pani mówi, przepracowała Pani szmat czasu. Ja bym chciała trochę powspominać nasze bibliotekarki, nieżyjące już, że tak powiem.
Już nie żyjące.
No, pani Kazia Kufel.
Pani Kazia Kufel to była osoba, która chciała za wszelką cenę być... Miała podstawowe wykształcenie, kończyła je zaocznie, że tak powiem, bo wtedy zaraz były te... Ale była tak osobą oczytaną pod każdym względem i chciała z tej swojej biblioteki, zresztą była promującą, była prowadzącą taką bibliotekę, zrobić taką bibliotekę z prawdziwego zdarzenia. Ona nie patrzyła na godziny urzędowania. Ona mieszkała w Starym Dworze, to jest 4 kilometry za Bukowcem tam w bok.
To od Bukowca.
To ona śnieżyca, nie śnieżyca, szła w jedną i w drugą stronę. Ja raz miałam przyjemność z nią po tym śniegu iść, to wcale nie było przyjemne, ale tak po prostu ona organizowała spotkania z miejscowymi osobami, bo wielcy ludzie jak przyjeżdżali do nas, jeśli ktoś był skłonny, to już szefowa załatwiała do Bukowca. I tam wyrobiła sobie czytelników, którzy rzeczywiście szanowali i znali się, jak czytać książkę. Bo to jest też ważne, jak czytać.
Tak, później część tych czytelników przeszła do nas w momencie, kiedy zaczęła się filia likwidować.
Na pewno. Także ona zgarniała nagrody i powiatowe, i wojewódzkie. Została odznaczona tym krzyżem zasłużony dla kultury. W województwie tam razem chyba byłyśmy nawet po odbiór tego.
Mhm.
Także <laughs> no miała swoje humory, jak każdy człowiek. Nie znosiła Była taka, mówię, pani Kaziu, to by trzeba tak i tak zrobić. Ale mnie jest tak wygodnie.
Godnie.
Pani Kaziu, nie można, bo jak przyjedzie wizytacja z wojewódzka, zwrócą pani na to uwagę. Był zeszyt w każdej bibliotece, gdzie zostawiało się zalecenia. Potem było naszym obowiązkiem, jak się wracało, jechało następnym razem, sprawdzić, czy te zalecenia zostały wykonane. No, pani Basiu, nie rozumiem, nie umiem tego. Chodź, siadaj, zrobimy. Bo tak wyglądała praca instruktora.
No ja jeszcze o pani Kazi to powiem, że była taką prekursorką, jeżeli chodzi o ekologiczną uprawę, bo ona miała mieć działeczkę. Ja do dzisiaj zachowałam pisane jej ręką, co należy połączyć, albo żeby ślimaki nie przyszły, albo żeby inne coś nie rosło, jak łączyć z sobą właśnie różne rośliny i jak stosować pewną uprawę, więc to z tego pani Kazia też słynęła.
Tak, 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 tak. Też bywała, też mi instrukcji w ogródku udzielała, jakich tam trzeba.
Tak. Podpowiadała. I kolejna osoba, pani Daniela Hetko, Kursko.
No. O, Danusia Hetko, Kursko. To była bibliotekarka po prostu, no fajna, bo jako należała do typu takiego, że tak powiem, wesoły grandziarz. Niezależnie od tego, była matką trójki już prawie takich, no nie dorosłych, wtedy to jeszcze wszystko były dzieciaki w wieku szkolnym, ale też potrafiła, biblioteka wtedy mieściła się, była Gromadzka Rada w Bukowcu i vis-a-vis gorzelnia tam była ta biblioteka na piętrze, był punkt, zanim wybudowano nowy punkt lekarski, to był punkt lekarski też i stamtąd mam znajomość z państwem Zielonków, bo pani Zielonka wtedy w Kursku pracowała, pani Jadzia zawsze przychodziła, jak przyjeżdżałam do biblioteki, też na pogaduchy, co tam w mieście słychać.
Tak. Jaka przejmował.
I też udzielała się, jeśli chodzi o Dankę, udzielała się bardzo w kole gospodyń wiejskich.
Tak.
Tam została pobudowana też świetlica, tam organizowały różne popisy takie, założyła zespół artystyczny, jak to było, nie wiem, już pod lipą, nie, jakieś takie coś, o.
Artystyczne też, nie? Zespół. Pod gruszą.
I też przecież teksty pisała dla tego zespołu, a muzykę to sobie Ojra Ojra chyba wymyśliły czy zapożyczały tam. Także była bardzo osobą taką, no też energiczną i po prostu
Czyli jak pani widzi, wracając do pani pierwszej rozmowy o pracę, należało też umieć śpiewać i tańczyć.
zgadza się, trzeba było umieć śpiewać i tańczyć.
Czasami to są tak odrębne umiejętności, ale jak się później okazuje, czasami pracy bibliotekarza mają ogromne znaczenie.
Tak, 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 tak. Zgadza się. Ja wiem, jak myśmy już stanęła sprawa budowy nowej biblioteki, no bo księgozbiór, muszę wam powiedzieć, że jak byłam na wypożyczalni, to było maksimum 500 czytelników. Pamiętam tą cyfrę 502.
Dorosłych i dziecięcych w gusach. Jak to się robiło w styczniu gusy, to był już szok.
Tak.
To było bardzo dużo wtedy na ten rok.
A mieliśmy też dużo punktów bibliotecznych wszędzie, bo oprócz filii mieliśmy jeszcze też dużo punktów.
To wtedy... No tak, to z początku nie było punktów.
Byliśmy taką prężną biblioteką. Mhm. Później.
Na terenie miasta to już ja zakładałam punkty, a w terenie no też żeśmy składały wizytę w punktach bibliotecznych z tą bibliotekarką, żeby zorientować się, jak to tam ten punkt prosperuje.
Mhm.
To było w mieszkaniach prywatnych, przy szkołach przede wszystkim, jeśli była szkoła, to to się odbywało. Ale to teraz to już tam nie ma porównania, jak to było dawniej, a jak jest, nie ma porównania.
Jeszcze jedną osobę chciałabym wspomnieć, a chociażby z tego względu, jaki specyficzny jest księgozbiór naszej biblioteki. Chodzi mi o panią Lidię Nowaczyńską, która przyszła do nas z księgozbiorem pedagogicznym.
Bibliotecznym. Tak, i z panią Dawidową, Anią jeszcze, tak, pania jeszcze spotykam.
No bo, panią Anią, tak.
To były stosunki takie no, służbowo-koleżeńskie. Przyszła do nas, bo połączyli tą bibliotekę, także mieliśmy wyłączony ten księgozbiór pedagogiczny, bo on miał no, swoją inwentaryzację. Potem już jak dostawaliśmy ten księgozbiór pedagogiczny opłacał Wydział Oświaty. To nie szło z naszego budżetu publicznego, tylko z ich budżetu.
Budżetu, tak. Mhm.
I one tak samo miały uposażenia z biblioteki. Także na razie uczestniczyły w tych wszystkich obchodach Dnia Bibliotekarza i tego, bo to jakoś tak wypadało, dlatego że... Ale zawsze na Dzień Nauczyciela też miały święto, bo były pedagogami, jakby nie było.
Podwójne.
Pani Lidia fajna była koleżanka, ale miała już tą tendencję, ja kierownikiem, ja, personel chciała, żeby się jej tam podejrzewam.
Nie. Mhm. Czy dziewczyny też przeprowadzały jakieś szkolenia dla nauczycieli wtedy właśnie? Czy to się już odbywało poza biblioteką?
To już poza biblioteką, bo ja po prostu nie pamiętam.
Mhm.
No myśmy tutaj te lekcje biblioteczne miały, no to stąd praktycznie wszystkie polonistki były znane z każdej z technikum przecież, bo to przyprowadzali nam klasę i pani nauczycielka mówi, mogę was zostawić?
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm, mhm.
Może pani zostawić. No i po prostu załatwiała w tym czasie swoje sprawy, albo zaszywała się gdzieś w regały i czytała <laughs> książki sobie, przeglądała.
Mhm.
Także to były te tylko wyłącznie lekcje biblioteczne, jak ja pamiętam.
Mhm, mhm.
A takie pedagogiczne może gdzieś tam inaczej, bo ja nie wiem, w terenie chyba nie było pedagogicznych bibliotek, przy szkołach nie były, bo to chyba raz czy dwa razy, tak teraz mi się otworzyła klapka, że były narady, bo nauczyciele tutaj, panie, które prowadziły Świetlice łącznie z biblioteką wtedy jakoś tak były tutaj na naradzie, ale to już nie organizował, pani Lidia miała wykład jakiś tam, ale to już Wydział Oświaty organizował.
Nie, nie było, nie było, nie, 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 nie pamiętam. Mhm. Mhm.
A ponieważ myśmy mieli warunki, tą czytelnię, no to po prostu skorzystali z tego.
Tak. To teraz jeszcze wczoraj na przykład z okazji Dnia Przedszkolaka mieliśmy spotkanie z pisarzem. Takich spotkań też wiem, jak rozmawiałyśmy sobie wcześniej, też trochę pani miała z różnymi pisarzami. No to bym chciała trochę różnych fajnych ciekawostek, pikantnych może.
No taka...
Jak to dawniej bywało z naszymi pisarzami na spotkaniach autorskich?
Nawet tak jak pomyślę, to były te lata komuny przecież, lata 50. ciężkie, ale w naszej bibliotece jeszcze w rynku gościł Wańkowicz, był Staudinger, był Lec, masę znanych osobistości, był Władysław Broniewski, ale ze względu na swoją pozycję partyjną komitet powiatowy powiedział, że spotkanie z panem Broniewskim będzie w komitecie na dole w sali, a nie w bibliotece. Więc czytelnicy, którzy byli przyzwyczajeni do spotkań u nas, byli strasznie zdziwieni, dlaczego Broniewskiego tam, a my tam nie chcemy iść.
Mhm.
Ale spotkanie było bardzo przyjemne, odbyło się. No tutaj już był przecież Himilsbach, tak samo. Ja już tych, co pamiętam.
Tak, tak.
I jeśli chodzi o taką pikanterię, to po prostu Wańkowicz fantastyczny gawędziarz. Jemu się buźka nie zamykała, nawet jak już zanim się rozpoczęło spotkanie, no to jakieś ciasteczka czy kanapki, kawę, czy po prostu szło się do Piastowskiej z delikwentem na jedzenie i po prostu to już regulowała biblioteka, podejrzewam, bo a że wtedy musiałam być chyba reprezentacyjna, <laughs> więc uczestniczyłam też w tych wszystkich spotkaniach.
No bo była bliziutko, tak. Mhm.
I na takie spotkania, że tak powiem, przychodziła raczej inteligencja miejska. Lekarze, wysyłało się zaproszenia przede wszystkim do czytelników, że był pewnik po prostu, że oni są zainteresowani takimi spotkaniami.
Mhm.
I właśnie z Wańkowiczem był pan lekarz z Obrzyc, Stauder rzucał fraszkami takimi jak trzeba. A pan, właśnie pan lekarz powiedział, pan pozwoli, że ja panu odpowiem fraszką. I powiedział, już nie pamiętam, też ułożoną fraszkę. Stauder mówi, no fantastycznie, ale proszę mi zadać jakiś temat, spróbuję fraszkę na miejscu stworzyć. No więc któryś się odzywa, proszę fraszkę geograficzną. A Stauder tylko pomyślał i mówi tak, gdy sukienka jest zbyt kusa, widać część globusa. Fraszka geograficzna była geograficzna.
Graficzna była.
I dużo takich było historii.
Spotkania były dosyć często. No, jeden z pierwszych biblioteka dostała telewizor. Przepastny taki, olbrzymi. I był wystawiony w czytelni na miejscu honorowym, na takim wysokim stelażu. I proszę sobie wyobrazić, no emisje były wieczorem i też nie były codziennie, tylko chyba były co drugi dzień, więc przychodzili czytelnicy. Myśmy specjalnie otwierali w tych godzinach bibliotekę, żeby mogli korzystać z emisji telewizyjnych po prostu. A w naszym sąsiedzie, na tej samej klatce mieszkał szewc, który robił nam buty na zawołanie, reperował i zawsze jego małżonka też na te spotkania przychodziła. To sobie wyobraźcie. Ubierała się wizytowo, buciki, czy kostiumik, czy sukienka, torebka, rękawiczki. Tak przychodziła na program telewizyjny. Mimo że miała drzwi w drzwi.
Drzwi.
Myśmy z początku, jak to młode, ale potem doceniliśmy to, że to jednak było coś.
Mhm.
To było tak jak wyjście do teatru, do telewizji.
Tak.
A jak był zamach na Kennedy'ego, to nie mogliśmy pomieścić ludzi.
Ludzi. No bo to nie wszyscy jeszcze mieli telewizory.
To tyle było osób, że nie dało rady pomieścić.
No ja przyszłam do pracy trochę później, ale jeszcze też pamiętam te nasze starsze czytelniczki, które zawsze na każde spotkanie elegancko ubrane, bo to, jak one mówiły, to dla nich było wyjście i też okazja, żeby się elegancko ubrać, ale też chciały w ten sposób uhonorować no, tego pisarza czy gościa, którego akurat mieliśmy w bibliotece.
Tak. Tak. Zgadza się, tak. Tak jest. Jak już tą bibliotekę tutaj żeśmy rozpoczynali, zorganizował Wydział Kultury. Tu jeszcze, gdzie jest Prowita, była szczelnica, to się na to mówiło Räuberbuda. Tam się odbywały potańcówki. Tam przyjeżdżał raz w miesiącu Teatr Zielonogórski z różnymi sztukami. Wstawiane były krzesła tak prościutko tylko. Tam koncertowała Marta Mirska, tam koncertował Połomski, tam koncertował Mieczysław Fogg. Było życie kulturalne, mimo że nie było Domu Kultury, bo tu były gruzy. To tak można powiedzieć, że w stanie surowym był Dom Kultury wybudowany, nie przykryty.
Mhm.
Myśmy tam chodzili jako dzieciaki do temu, to było piasek i było jeszcze proscenium, ale to już zostało potem zlikwidowane. I tam wydział zrobił zabawę właśnie w tej szczelnicy na bibliotekę, na księgozbiór do nowej biblioteki, wstęp i datki był taniec, ktoś wybierał sobie, myśmy młode były ofiarami, za czekoladę załóżmy.
Mhm. Mhm.
Wręczało się tancerzowi czekoladę, a on płacił za tą czekoladę i tam zebraliśmy jakąś taką kwotę, że jednak tych książeczek trochę żeśmy sobie zdołali kupić.
Mhm.
Takie rzeczy też były organizowane.